Dzień dobry, Jarosław Kieca, skarbnik miasta i gminy Nakło nad Notecią.
Jakie wrażenia zabierze Pan ze sobą e, do swojego regionu z kongresu?
Oczywiście z kongresu zabiorę nowe doświadczenia, nową wiedzę, jaką, jaką zdobyłem podczas tego kongresu, chociażby na panelu dotyczącym długofalowego planowania budżetu jednostek samorządu terytorialnego, wiedzę na temat tego, jak rząd, nowy rząd podchodzi do zmiany ustawy o finansowaniu samorządów, o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, że widzi, widzi potrzebę zmian, widzi potrzebę zmian finansowania samorządów, zwiększenia tych udziałów głównie w podatku dochodowym od osób fizycznych, czyli w tych dochodach budżetu państwa. Na pewno bardzo, bardzo ważnym panelem <clears throat> będzie jutrzejszy panel mówiący o, gdzie będziemy mogli tak naprawdę zabrać głos my skarbnicy na temat finansowania samorządów, finansowania oświaty czy finansowania zadań zleconych. I tyle. Dziękuję.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, to nawet bez tego, Jarku, bez stresu. Yy, jak zachęciłby Pan yy, niezdecydowanych do, do wstąpienia yy, w szeregi forum, może nie, nie w szeregi, spokojnie. Jak zachęciłby Pan niezdecydowanych do wstąpienia do swoich forów regionalnych, nie tylko w Kujawsko-Pomorskim, ale też yy, w skali kraju? I jakie korzyści mamy, jeżeli chodzi o te nasze fora regionalne?
Panie i panowie, koleżanki i koledzy skarbnicy, zachęcam jak najbardziej do, do przystąpienia do, do naszych forów, tych regionalnych. Mamy co kwartał tak naprawdę spotkania, na, na których zapraszamy różnych ekspertów z dziedziny podatków, sprawozdawczości budżetowej, gdzie, gdzie pogłębiamy naszą wiedzę w tym zakresie. No i udział w takim kongresie właśnie, tym, tym, tym dzisiejszym, to są, to są nowe doświadczenia. Tutaj spotykają się skarbnicy z różnych gmin, z całego, z całego kraju. Spot-, uczestniczą w nim również firmy z dziedziny finansowania samorządów, więc możemy tutaj zyskać jakieś nowe kontakty w zakresie pozyskania, co prawda zwrotnych źródeł finansowania samorządów, ale jest to zawsze, zawsze taka wartość dodana.
Kongres to?
Super doświadczenie.